Dobra. Obiecane pompeczki. E, trochę się spociłem, a nawet zmęczyłem się. Powiem, że już nie mam sił. Zrobię te pompki i co mnie czeka? Podnoszenie. Także co, jedziemy. Patrzcie, jaki fajny głośniczek. Słucham sobie Randiego z chyba Defcon jeden z tego, z tego roku, no. Dobra. Wszystko mnie boli. Wszystko, naprawdę. Mam nadzieję, że dwadzieścia pięć się uda. Pewnie nic mnie nie słychać, nieważne. Zrobię, dziecko kochane. Dla ciebie to też robię. Chcę się zmienić, ale nie tylko fizycznie tu, ale i pod każdym innym aspektem. Duchowym, poznając Boga i Jego możliwości, otwierając się na Niego bardziej, czytając Pismo, bo mam e, ludzi zesłanych właśnie od Boga, gdzie chcą, żebym zaczął, no On, Bóg chce, żebym ja zaczął nowe życie. Tyle lat go nie słuchałem, gdzie ci ludzie byli obok, ale skubany nie odpuszcza. No jest wariat. Jest wariat taki, który, no jak ja, tylko ma tę moc. Mi też ją daje. I każdemu z nas ją daje, bo każdego z nas kocha. Dziękuję, że jesteście. Tyle, ja chcę dalej robić pociągnięcia. O matko. Najgorsze, co może być. Bo nie umiem. To jest najgorsze. Już nie mam sił w rękach też. Po tych pompkach jeszcze tak mi dogrzało. Fajnie. O. Nie wiem, czy to widać cokolwiek. Mniejsza z tym. Ja czuję. I uwierzcie mi, że czuję dość ciekawie. Ej, fajna siłownia. Zapraszam. Juice and Fit. Proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. Sunę się trochę. Pyk.
Rozumiecie? Przyjdźcie, poćwiczcie. Możemy razem się e, wspierać w tym i rosnąć po prostu. Rosnąć ludziska. Być szczęśliwi. Bez używek jakichkolwiek. E, no chyba, że jest Sylwester. Albo zapraszasz do siebie i masz dużo alkoholu. Nie, żartowałem oczywiście. No, no ale na Sylwestra jak najbardziej, jeżeli ktoś potrzebuje, chce, nie tylko jego życie. Ale namawia do tego, że lepiej się żyje, jak się nie ma nic na głowie, jest się wolnym od wszystkiego i zaufa się Bogu. Ja próbuję się na to otworzyć, e, próbuję to streszczać, czytając pismo. Wielu sobie pomyśli, ty świętek, co się z tobą stało? No ja. A co się ze mną stało? Chciałem zobaczyć, jak to jest. Wiesz? E, chcę zobaczyć, jak to jest otworzyć się na Boga naprawdę e, przez siebie samego. Jak to jest żyć inaczej niż żyję do tej pory. Bo jak na razie to mi się nic nie udało. Naprawdę. Nic. W ciemnej dupie jestem ze wszystkim, czym tylko może być. Pochłonięty byłem dużo mrokiem. Ale to opowieść bardziej personalna do każdego. Jeżeli ktoś będzie chciał przyjść, posłuchać, przyjść, zapytać się, zadzwonić. Aha, i pamiętajcie, macie jakikolwiek problem, odzywajcie się. Ja nie będę oceniał nikogo, niczego. Ja bym chciał po prostu, żeby to nie było ładowane w nas te negatywizmy, a żeby każdy mógł wziąć i być szczęśliwym i takim wolnym od tego. Także trzymajcie się, ja idę robić najlepsze ćwiczenie, którego nie umiem, ale oczywiście skameruję, że nawet raz się nie pociągnę, albo no góra raz, bo mnie tak ręce bolą. Aha, przysiadów zrobiłem dwadzieścia, nie pięćdziesiąt, bo się nie udało. Pompeczek tylko dwadzieścia pięć jak na razie, może jeszcze zrobię po tym pociągnięciu, chociaż wątpię, że się pociągnę. No i co? I lecę dalej, bo trzeba jechać do domu, jeszcze z Reksiem wyjść. Um, no, jeszcze muszę sobie pranie na mieście zrobić, bo pralka mi się zepsuła, delikatnie mówiąc. No, ale nie będę nikogo wtapiał w swoje problemy. Każdy chyba ma swoje życie, co nie? Zdróweczka i bawcie się dobrze, elo.